Pierwsza e. Dawaj na koło z quickshifterem. Ciekawe czy da się zmieniać biegi na kole bez puszczenia sprzęgła, bez puszczenia gazu. Uwaga Lecimy. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'ma make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. W chłopaki mi zrobili Strojenie motocykla pod wydech Plus popsy Launch control. Quick shifter. Bajerów a bajerów, także zaraz będziemy to wszystko testować, ponieważ sam jeszcze nie jeździłem. To jest tak naprawdę mój pierwszy wyjazd. Ja oczywiście na razie używam po zakresu obrotów. Jeszcze nie wykręciłem do końca tak naprawdę. A nic. Dobra! Czuję różnicę jednak. Jednak czuć różnicę. Jest różnica w przyspieszeniu jednak. Ojej, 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 ojej. Czuć różnicę w przyspieszeniu naprawdę. No to grubo powiem Wam, jest, jest różnica niesamowita I jednak. Myślałem na początku, że ten, e, te strojenie nie dało takiego takiej zmiany, ale jednak tą zmianę czuć. Jeju. Ha. Jeju, jeju, jeju. To no, grubo jest! Wow. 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 Jest bardzo grubo! Nie, no naprawdę ten motocykl jest mocniejszy! Dużo! Moi drodzy, no to to sprawdzimy lunch control, jak to wygląda. To tak, sprzęgiełko, jedyneczka, czekamy chwilę. No to jest grubo, powiem wam, jest grubo. Naprawdę jest grubo. Lunch control robi swoje. Jest szaleństwo, moi drodzy. Jest szaleństwo, nie powiem, że nie. No, to może jeszcze powiem Wam na początku co chciałem Wam powiedzieć, że mi się nie podoba. Moi drodzy, odebrałem motocykl od Motocicu i wiecie co się stało? Tak, sobie oglądam ten quick shifter, tu, to, to i tak mówię, coś tu lata. Patrzę na to śrubka. Nie wiem, czy będziecie widzieć O, tutaj ta śrubka była niedokręcona. Teraz jest dokręcona ładnie. Przez to to latało? Jeden wyjazd, by śrubka wyleciała, straciłbym bieg i nie wróciłbym do domu. Na szczęście, sprawdzając. Zauważyłem problem, dokręciłem. A wy posłuchajcie tego. Grubo. No to co? Launch control? Jeszcze raz. i przód. No to co? Ostatni raz launch control. Ajajajaj, właśnie. O tym mówiłem, że jestem przyzwyczajony do zmieniania biegów bez sprzęgła, bez shifterów przez co już wcześniej przygotowywuję sobie nogę i delikatnie naciskam na skrzynię, więc ten Motocykl w tym momencie, przez to, że ma quickshifter, on odcina mi zapłon i sam zmienia bieg. Muszę się oduczyć tego. A jeszcze jedną rzecz sprawdzimy. Pierwszy raz, znaczy pierwszy, pierwsza dawaj na koło z quickshifterem. Ciekawe czy da się zmieniać biegi na kole bez puszczenia sprzęgła, bez puszczenia gazu. Uwaga. Lecimy. O, oh my god, I, almost died. I almost died. That was so scary, Thank you. It's okay. Ale jednak trzeba trochę ujmować gazu Jeszcze raz. Stop it. Get some help. No! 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 Lecimy. No, trzeba ująć gazu. A. Kurde. Trzeba wyczuwać to jednak. To nie jest tak jak wcześniej. Ajajaj. Aj, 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 aj. No, to ładnie. To nie jest tak jak wcześniej myślałem. No to ładnie. Ale to strzela, nie wiem czy to słyszycie czy nie, ale jest kosmos. A no to co moi drodzy? Może pasowałoby podsumować jak bardzo jestem zadowolony z danej rzeczy. Czyli pierwsza rzecz, strojenie. Na początku miałem mieszane uczucia, ponieważ... Yy, za bardzo się nastawiłem. Nastawiłem się, że to będzie taka kolosarna, kolosalna różnica, że Jezus na dwójce, na trójce z dołu już będzie. Ojej, no nie jest tak. Nie jest tak, ale po głębszej analizie tego, że na przykład teraz na trzecim biegu jestem w stanie. Może nie z siedmiu, z sześciu, bo z sześciu to ciężko mu stać ale na przykład tak z siedmiu. 7, to on wcześniej już miał problem. Trzeba było go szarpać, a tu jeszcze jest 8, 9, 10, 11. Jest, jest taki zapas, którego można postawić na koło, czyli ten motocykl jest naprawdę mocniejszy. Może nie ma tego dołu, jakiegoś dużo mocniejszego, ale jest dużo lepiej. Strojenie to oczywiście musimy powiedzieć coś o strzałach. No, strzela niemiłosiernie, aż się zastanawiam, co z tym zrobić, żeby to zmienić, no bo kurde, no... Powiem wam, że to jest fajne, na chwilę, przyjemnie, tak, super. Ale no, do miasta jak jadę... I na przykład spotkam się z... Panowie... Panami policjantymi... I spotkam się z panami... Smutnymi panami policjantem, Pola... Polku... Co mi się dzieje? Adrenalina mi skoczyła, wiecie? Nie mogę się wysłowić. No i okaże się, że nagle, że spotkałem się z jakimiś smutnymi panami policjantami... No i ten motocykl po puszczeniu gazu robi coś takiego? No to to nie przejdzie. Ale już wiem jak można to zrobić, nie jestem pewny, ale spróbujemy. Druga sprawa. Quick shifter. Ok, Zajebista sprawa. Ale pierwsza rzecz to jest to, żeby się przyzwyczaić, ponieważ muszę się oduczyć moich odruchów, czyli podczas ostrego przyspieszania nie wolno mi dotykać dźwigni zmiany biegów kompletnie. A ja byłem, miałem taki odruch, że przy końcowych obrotach już delikatnie naciskałem na dźwignię i robiłem między gaz. Puszczałem gaz i, do, i podnosiłem i biegi się zmieniały. A teraz czekaj, zredukujemy, a teraz wystarczy, że jadę i dźwignie po prostu naciskam, im motocyk sam zmienia biegi, no coś pięknego, ale trzeba się tego nauczyć, ponieważ trzeba to robić mocno yy, i stanowczo, nie stanowczo, stanowski, stanowczo dobrze mówię? tak no stanowczo, no, chodzi mi o synonim słowa stanowczo, ale tak pewnie, o, trzeba pewnie wrzucić bieg, bo jak się zrobi to niepewnie, to potrafi wejść między bieg, znaczy nie między bieg, tylko luz po prostu między biegami. A wtedy to wiadomo zaczyna coś tam skrzypić, zgrzytać i może się skrzynia zepsuć. Ok, musimy się znowu zawrócić. Yy, trzecia sprawa. Lunch control Powiem wam tak Spoko. Bayer I tyle, nie? Brrr, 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 brrr. <laughs> Ale ten motocykl na jedynce, a może na dwójce? Heh. Na jedynce masz za dużo mocy. Brrr. Oj, nie. Na dwójce nie ma lącz kontroli. Jezus, jakie strzały. Chyba na, jedyn... na jedynkę spróbujemy jeszcze raz. No kurde, robi wrażenie, nie powiem, robi wrażenie, ale czy to jest takie spoko, że nie podnosi motocykla na koło i tak dalej? No nie do końca, no sami zobaczcie, jak trzymam gaz do końca. Może nie do końca, no do połowy załóżmy. No i co? No niestety, wstaje na koło. Może stety, nie wiem, jak to powinno wyglądać. Równie dobrze mógłbym to zrobić bez lunch kontrola. Fajny bayer, czy to jest potrzebne? mech, mech, bym powiedział, i teraz, yy, kolejna rzecz: popsy. No to, to już mówiłem przy strojeniu, strojenie, launch control, quick shifter. Aha, no i to wszystko. I teraz pewnie będzie milion pytań, a ile to kosztuje, kurde? Jest szczerze, to nie wiem, czy powinienem mówić, ale w sumie, to nie jest chyba jakaś wiedza tajemna. Wiem, że. To kosztowało, to kosztowało dużo mniej, ponieważ jak ja pytałem o to, nie wiem, x lat wstecz, to, to kosztowało chyba 1500 zł. To jest yy, strojenie z hamownią, to było tysiąca. Można było to zrobić u wujka Władka gdzieś tam w piwnicy, wgrać gotowca za 500 zł, wiadomo, no ale to nie jest to samo. Jednak strojenie takie z hamownią, typowo po ten motocykl, to wszystkie takie bajery, szmery, no to jednak kosztuje. No i to kosztowało 1500 zł, a aktualnie zapłaciłem 1800 zł. 1800 zł strojenie. 1800 zł shifter, czyli ten bajer, że teraz BUM, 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 bum. Zajebiste. Nie no, kurde, jak się przyzwyczai człowiek i tak pewnie wrzuca te biegi Zajebista sprawa. He, teraz zawrócić muszę, a tam auto jedzie. Dobra, tak szybko to zrobimy. Dobra bik, pyk, pyk, Z dwójeczki ruszymy sobie Okej okay. więc. 1800 strojenie, 1800 quick shifter, no i ten Bayer, czyli launch control, 500 zł, czy było warto? No To bardzo wiele mówi powiem wam Kurwa, to tak ach, Coś pięknego te strzały, naprawdę No teraz tak, czy warto wydać ponad 4000? Hmm No warto, kurde, słychać No Nie no warto chyba, no. no zależy. No ja ten motocykl już myślę, że zostawię sobie Nie będę zmieniał na nic Mocniejszego, nowszego i tak dalej póki co na pewno nie, więc yy, myślę, że yy, dołożenie 4000 to było warte. Ten quick robi robotę. O, o właśnie, kurwa. To jest to, widzieliście to? Nie zawsze, kurde, nie wiem o co chodzi. Muszę zapytać przemka, czy to jest wina mojej skrzyni, czy to jest wina Quick Shiftera. Trzeba to robić pewnie. Ja się zastanawiam, czy sobie nie zmienić biegi na odwrót. Czyli żeby wrzucać biegi w wyższe w dół. Bo teraz mam na odwrót i ten ruch do góry nogą nie jest tak silny, tak pewny jak w dół, jak na depnięcie, wiadomo o co chodzi. No bo to kurde nie podoba mi się to. Widzieliście co się stało? Już mi się zaczęło podobać ten quick shifter. Tak bardzo mi się zaczął podobać, a tu jednak minus. To kurde nie wiem o co kamano. Też jest kwestia tego, że ja tak sobie jadę jak nie powiem co brzydko. Nie wiem, nie wiem od czego to zależy. Na pewno ja coś robię źle, po prostu zbyt mało, pewnie wrzucam bieg, więc trzeba się po prostu przyzwyczaić. Może po obejrzeniu tego filmiku yy, Mototune albo Speedbike coś skomentują, napiszą, zgonią na moją skrzynię albo powiedzą, że coś może zepsuli, coś zepsuli albo nie zepsuli, nie wiem. Może trzeba coś przedstawić w tym quickshifterze, może coś jest nie tak, może ja coś robię nie tak. Kurde, no teraz jest dobrze, no. Redukcja, redukcja, redukuje oczywiście z międzygazem, gazem, widzicie to. I teraz w górę. No nie, to jest moja wina. Ja zbyt delikatnie zmieniam biegi. Jestem przyzwyczajony, wiecie, z y, mm, poprzedniego, znaczy przed QuickShifterem zmieniałem sam biegi. No już Wam mówiłem, nie będę się powtarzał. Dobra, no to co moi drodzy. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Eee, mam nadzieję, że wrócę do nagrywania vlogów, ale nie będę ukrywał, że kurde, brak wyświetleń. Bardzo dobija, naprawdę, w sensie, no, niby człowiek nie robi tego dla wyświetleń i tak dalej, robi to dla własnego fanu, bo lubi jeździć, lubi montować, ale jak wrzuca odcinek tak wyjątkowy dla niego, na przykład jak ten z zaręczyn, a tam jest dosłownie kilka tysięcy wyświetleń, no to człowiekowi się nie odechciewa tego nagrywać, tak naprawdę, już woli sobie wtedy po prostu wziąć motocyk, znajomych i tak po prostu sobie pojeździć. Nie przejmować się tym, że trzeba nagrywać, nagrywać, że trzeba ładować kamery, brać ładowarki, i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Te komentarze może tak podbiją te zasięgi, nie wiem, zobaczymy. No ja chciałbym wrócić, naprawdę chciałbym wrócić na YouTube'a, bo powiem Wam, nie ma co oglądać na tym YouTube, teraz tylko takie dramy, nie dramy, jakieś pierdoły, jakieś stiu. Jakieś nie powiem co, bo to nieważne, no tragedia, tragedia. Dobra, no to co? Może na koniec jeszcze guma? A no i muszę się od nowa przyzwyczaić jeździć na kole, bo zmienia, zmienianie biegów z click shifterem teraz na kole to jest wyzwanie dla mnie. Dobra, spróbujmy. No i właśnie to jest to. Kurwa to jest to. He, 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 he jeszcze raz. Chyba będę musiał coś pomyśleć o tym. No, niby fajnie, ale szczerze. Szczerze, nie nic fajnie. Zastanawiam się, czy ten quiz shifter był potrzebny. Kurwa. Już sam nie wiem mam mieszane uczucia. Strojenie motocykla jak najbardziej dało efekt i jest naprawdę wow ale ten quick shifter, kurde. Nie wiem. Szczerze, nie wiem. Mam mieszane uczucia jak najbardziej. Widzicie zresztą. Sami słyszycie po mnie, że mam mieszane uczucia. Jeszcze wyróżnę na plecy i tyle będzie. Spróbujmy jeszcze raz. Nie wiem. Oceńcie sami, czy ja coś robię źle, czy nie. No nie wiem. Ciężko będzie Wam ocenić w sumie. Będę musiał zagadać do chłopaków z Mototune, czy tak powinno być. Może nadeślę im materiał, filmik. Obejrzą sobie i powiedzą, czy tak powinno być, czy nie. Także moi drodzy, zostawcie komentarz, łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!